W tym odcinku pokażę, w jaki sposób wykorzystać arkusz kalkulacyjny do stworzenia listy zakupów. W pierwszej kolejności w ogóle taki arkusz musimy sobie uzupełnić treścią. Stworzymy sobie tabelkę. Pierwsza kolumna naszej tabelki to będzie L P, czyli lista porządkowa. Następnie tutaj wypiszemy sobie produkty, które, produkty, które zakupiliśmy. Następnie ilość tych produktów. Dalej cena jednostkowa. Ja za chwilkę wytłumaczę, co to jest ta cena jednostkowa tutaj. Zwróćmy uwagę, że zapis stwierdzenia cena jednostkowa nie mieści nam się w kolumnie, więc ja najeżdżam tutaj na tą granicę pomiędzy kolumną F i G, dwukrotnie szybko klikam, dzięki czemu arkusz sam dostosował szerokość kolumny do zapisu razem. I na razie tutaj uzupełnimy sobie treść. L P, tu wpiszemy jedynkę, czyli że pierwszy produkt i tutaj w tej kolumnie będziemy wypisywać produkty, które zakupiliśmy. I na przykład niech to będą jajka, budyń, kisiel, mąka, cukier, czyli generalnie ja tutaj się skupiam na produktach spożywczych, jak widzisz. Ciastka. Co jeszcze możemy kupić? Możemy tutaj kupić jeszcze, powiedzmy, cytryny, pomidory i myślę, że tutaj już możemy zakończyć wymienianie produktów. Jeżeli chcesz, będziesz mógł, będziesz mogła tych produktów tutaj wypisać więcej. Uzupełnimy sobie teraz L P, czyli liczbę porządkową. Ja tutaj na jedynkę, czy w tej komórce najeżdżam kursorem na ten kwadrat, który znajduje się w prawym dolnym rogu. Jak widzisz, wygląd kursora mi się zmienił. I teraz szybko klikam dwukrotnie. Jak widzimy, arkusz sami uzupełnił tutaj te wartości, ale uzupełnił tylko jedynkami. Ja tego nie chcę. W związku z powyższym w tej komórce jeszcze ręcznie wpiszę dwójkę, następnie zaznaczam te dwie komórki, najeżdżam tu kursorem i teraz klikam szybko. Jak widzimy, arkusz już będzie sam już w stanie uzupełnić właściwe wartości, ilość, czyli ile sztuk danego produktu kupiliśmy. Jajka. Powiedzmy, kupiliśmy trzydzieści jajek, budyń. No, budyń się zazwyczaj kupuje w opakowaniach, więc powiedzmy kupiliśmy dwanaście opakowań budyniu, osiem opakowań kiślu, mąki kupiliśmy dwa opakowania, cukru kupiliśmy trzy opakowania, ciastek kupiliśmy cztery, cytryny, no cytryny zazwyczaj się kupuje na kilogramy, więc powiedzmy kupiliśmy dwa i pół kilograma. Podobnie jest z pomidorami. Pomidory też kupujemy na kilogramy, więc przyjmijmy, że tutaj kupiliśmy trzy i pół kilo pomidorów. Jeżeli chodzi natomiast o cenę jednostkową, to cóż ta cena jednostkowa oznacza? W przypadku jajka, no my kupiliśmy trzydzieści jajek, więc cena jednostkowa jajka to będzie za sztukę, bo jajka kupujemy na sztuki. Czyli powiedzmy, niech jedno jajko kosztuje osiemdziesiąt dziewięć groszy. Budyń. No budynie kupujemy w opakowaniach, czyli cena jednostkowa będzie dotyczyła ceny jednego opakowania. Powiedzmy, niech kosztuje kisiel jedną złotówkę i dwadzieścia pięć, no i kisiel, tylko budyń oczywiście, jedną złotówkę i dwadzieścia pięć groszy. Kisiel kupujemy też na opakowania, czyli cena jednostkowa będzie dotyczyła ceny jednego opakowania. Niech kisiel kosztuje złoty trzydzieści sześć. Mąkę, cukier kupujemy na kilogramy. W zasadzie na opakowanie, ale zazwyczaj w jednym opakowaniu jest jeden kilogram. Więc przyjmijmy, że jeden kilogram mąki będzie kosztował cztery pięćdziesiąt osiem, natomiast jeden kilogram cukru będzie kosztował pięć siedemdziesiąt cztery. Ciastka, ciastka też są wpakowane najczęściej w opakowaniach, chociaż są takie przypadki, gdzie na kilo, ale umówmy się tutaj, że na, dla nas ceną jednostkową będzie tutaj cena za jedno opakowanie ciastek i niech jedno opakowanie ciastek kosztuje trzy pięćdziesiąt dziewięć. Cytryny i pomidory kupujemy na kilogramy, więc tutaj ceną jednostkową będzie cena za jeden kilogram. No i przyjmijmy, niech kilogram pomidorów kosztuje sześć pięćdziesiąt osiem, no cytryn, pomidorów będzie później, niech jeden kilogram cytryn kosztuje sześć pięćdziesiąt osiem, a pomidorów powiedzmy pięć siedemdziesiąt dziewięć. No i teraz o co chodzi tutaj z tą kolumną razem? Jeżeli jedno jajko kosztuje osiemdziesiąt dziewięć groszy, a my kupiliśmy jajek trzydzieści, to tutaj chcemy wiedzieć, jaką cenę zapłaciliśmy za trzydzieści jajek. Czyli co tutaj robimy? W tym miejscu wartość tej komórki mnożymy przez wartość tej komórki. Czyli wychodzi na to, że za trzydzieści jajek zapłaciliśmy dwadzieścia sześć złotych i siedemdziesiąt groszy. I teraz, jeżeli ja najadę tutaj kursorem na ten kwadrat i kliknę szybko, to arkusz kalkulacyjny te kwoty razem już dalej mi sam policzy. Tutaj natomiast ja będę chciała wiedzieć, ile razem zapłaciłam za wszystkie zakupy. No i tutaj mamy kilka możliwości uzyskania wyniku. Popatrzmy, możemy tutaj wpisać wszystko ręcznie, czyli dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt groszy, dodać piętnaście złotych, dodać dziesięć osiemdziesiąt osiem, dodać dziewięć szesnaście, dodać siedemnaście dwadzieścia dwa, dodać czternaście trzydzieści sześć, dodać szesnaście czterdzieści pięć, dodać dwadzieścia sześć. No i tutaj, no, popatrz, co się ciekawego zadziało. Mamy z dokładnością wynik do trzech miejsc po przecinku, a wiemy, że w złotówkach tak nie występuje, więc my tutaj sobie zrobimy dwa, dwadzieścia złotych i dwadzieścia siedem groszy. Za chwilkę pokażę, w jaki sposób możemy to zmienić. To znaczy, jak możemy zmienić, żeby tu były dwa miejsca po przecinku, a nie trzy lub więcej. No i teraz popatrz, że my tu uzyskaliśmy kwotę, jaką razem zapłaciliśmy za wszystkie zakupy, czyli na, za wszystkie zakupy zapłaciliśmy sto trzydzieści złotych i cztery grosze. Tutaj mamy tylko osiem produktów, więc mogliśmy wykorzystać, zobacz, taką metodę do tego, żeby to zliczyć. A wyobraź sobie, że teraz takich produktów mamy na przykład dwadzieścia. To ta metoda w tego typu przypadku będzie obarczona dużą, dużym ryzykiem błędu. Co zrobić zatem, żeby się nie pomylić? Otóż możemy wykorzystać jedną z dwóch szybszych opcji. W zasadzie z trzech, ale teraz popatrz na jedną. Tutaj możemy zamiast przepisywać ręcznie te kwoty, możemy po prostu robić komórka plus komórka plus komórka i w taki sposób możemy to wszystko ze sobą zliczać. No tutaj uzyskujemy po przecinku zero przecinek trzydzieści pięć ze względu na to, że tutaj są te trzy miejsca po przecinku. A tak jak powiedziałam, za chwilkę to pokażę, jak to zmienić. Ta metoda też nie jest złą metodą, jeżeli mamy tylko osiem produktów. Natomiast też mogłaby być uciążliwa, jeżeli tych produktów na liście mielibyśmy więcej. To takie klikanie no, długo trwa, też jest obarczone pewnym ryzykiem błędu, więc pokażę teraz metodę, która po pierwsze nie jest obarczona aż takim dużym ryzykiem błędu, a po drugie jest dużo szybsza. Popatrz, tutaj mamy autosumowanie. Możemy to autosumowanie wykorzystać i zobacz, że arkusz kalkulacyjny nawet wręcz mi sam zaznacza obszar, który chcę sumować. Teraz wystarczy nacisnąć tylko Enter. I w zasadzie arkusz już mi sam resztę policzył. Drugą taką szybszą metodą i nieobarczoną tak mocno błędem jest wyszukanie tutaj sumowania z funkcji w tym miejscu. No ja akurat sumę mam w kategorii ostatnio używane, ale spokojnie myślę, jeżeli nie będziesz miał, nie będziesz miała sumy w funkcjach ostatnio używanych, to możemy skorzystać tutaj z funkcji matematycznych i tutaj z listy możemy wyszukać sumę. Zaznaczamy sumę, tu wybieramy OK, tu niczego nie zmieniamy, tylko od razu zaznaczamy obszar, który chcemy sumować i wybieramy OK. I zobacz, że efekt uzyskaliśmy dokładnie taki sam, jak przy wykorzystaniu tej opcji suma.
Zostawmy teraz już tę sumę w takiej formie, w jakiej ona jest i przeedytujmy troszkę naszą tabelkę. Zaznaczyłam obszar, który chcę zedytować. Tutaj wszystko chcę wyśrodkować i to chcę obramować. To samo tutaj z tym, też to wyśrodkuję i obramuję. Ten element tutaj, czy ten wiersz, ja go pogrubię. Pogrubię także końcówkę naszej tabelki. Jeżeli chcesz, to możesz wykorzystać kolorowanie tła, kolorowanie także czcionki, tylko pamiętaj, że arkusz kalkulacyjny on nie jest pracą plastyczną, czyli arkusz kalkulacyjny nie służy do tego, żeby wykonywać prace plastyczne. Stąd też pamiętaj, że jeżeli już koniecznie chcesz używać kolorów, to żeby Twoja praca w arkuszu kalkulacyjnym była czytelna. Kolejną taką rzeczą, którą tutaj chciałabym Wam pokazać, jest to, żeby zastosować tutaj waluty. Czyli zaznaczam obszar, w którym będę chciała mieć waluty. Pamiętaj, że tutaj mamy trzy miejsca po przecinku teraz. Na zaznaczony obszar klikam prawym klawiszem myszy, rozwija mi się menu. Wybieram teraz formatuj komórki tutaj w tym miejscu i wybieram walutowe. Tutaj pilnuję, żeby były złotówki, no bo żyjemy w Polsce, czyli operujemy póki co jeszcze na złotówkach. Dwa miejsca po przecinku i wybieram OK. I zwróć uwagę na to, że tutaj te trzy miejsca, które mieliśmy wcześniej, przekształciły się już na dwa miejsca po przecinku, ponieważ arkusz kalkulacyjny wie, że jeżeli rozmawiamy o złotówkach, no to mamy tutaj w zaokrągleniu do dwóch miejsc po przecinku. Dokładnie to samo musimy zrobić z, tą, z tym podsumowaniem, czyli klikam na podsumowanie prawym klawiszem myszy, wybieram następnie opcję formatuj komórki, przechodzę do walutowych i też zwracam uwagę na to, czy tutaj są dwa miejsca po przecinku i czy mamy złotówki, ponieważ są i dwa miejsca po przecinku i złotówki, to tutaj wybieram OK i też arkusz kalkulacyjny już sam domyślnie zaokrągli mi tę wartość z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. W tym odcinku to już jest wszystko. Zapraszam Cię do obejrzenia innych moich filmów, które publikuję na tym kanale.